Dzień dobry, moje nazwisko Artur Szymczak, reprezentuję Kuhn Maszyny Rolnicze. W dniu dzisiejszym mam przyjemność zaprezentować nasz nowy produkt, jakim jest samojezdny opryskiwacz F40 EVO, który rozpoczynamy na rynku polskim sprzedawać. Duża maszyna, potężna, ale przede wszystkim nowoczesna dla dużych gospodarstw i firm usługowych, które nie tylko ten zabieg ochrony roślin chcą wykonywać precyzyjnie, ale również z bardzo dużą wydajnością, no i oszczędnie, czyli konstruując tą maszynę, przygotowaliśmy ją tak, aby również zużycie paliwa podczas zabiegu ochrony roślin było jak najniższe. Ale może krótko parametry techniczne, podstawowe. Pojemność zbiornika między 5 a 6 tysięcy litrów, na czystą wodę 3300 litrów. Jest to maszyna, która ma szerokość roboczą obecnie tej prezentowanej 36 metrów. Mamy ofertę belek opryskiwacza od 28 do 50 metrów szerokości roboczej. Wyposażone w najnowsze nowinki techniczne, łącznie z prowadzeniem całej belki na odpowiedniej wysokości, ale co najważniejsze, skupiamy się nad precyzją i tego oczekują od nas klienci. W związku z tym mamy specjalny system, który umożliwia zarządzanie kroplą, czyli kierowca reguluje wielkość kropli tak, aby rośliny były pokryte odpowiednią wielkością kropli, aby skuteczność zabiegu ochrony roślin był jak najlepszy. No i system pulsacyjnego oprysku, który umożliwia zmienne dawkowanie, ograniczanie szerokości roboczej na kliniach per każdy rozpylacz. No i ta maszyna również jest przygotowana do nowej technologii, którą chcemy wdrażać już w przyszłym roku na rynku polskim, czyli punktowego oprysku herbicydami chwastów na polu, łącznie z tworzeniem map zachwaszczenia na polu, tak aby również w późniejszym okresie pożniwnym mechanicznie walczyć z chwastami. Więc nowości techniczne pod precyzję, dokładność GPS-u aż 2 cm, więc mamy wiele obszarów w różnych potrzebach jesteśmy w stanie klienta dostosować się do istniejących warunków, potrzeb gospodarstwa. Maszyna nastawiona przede wszystkim na oszczędną pracę, w związku z tym zastosowaliśmy silnik 7,8 litra, który ma Elektroniczne sterowanie mocą, obrotami, po to, aby dostosowywać się do istniejącego obciążenia, zależnie od warunków, w jakich pracujemy, i pozwala na obniżenie zużycia paliwa podczas pracy. Szerokie koła, wysokie koła, nie tylko po to, aby utrzymać trakcję w polu, ale również sterowana przednia oś i tylna oś i w każdym nawrosie obydwie osie kierują w tym samym kierunku po to, aby te skręty były prawidłowe i podążały koła bezpośrednio w ścieżkach technologicznych. Jest wiele rzeczy, które można by było powiedzieć o tej maszynie. Zachęcamy do zapoznania się z materiałami technicznymi na stronie internetowej i zapraszamy do zakupów. Dziękuję bardzo.
Mamy nawigację, czyli przyjechaliśmy na pole, tworzymy nowe pole, piszemy pokaz na przykład, potwierdzamy, można zapisać i mamy tutaj nasze pole. Pokaz tu jest zaznaczone. Gdy mamy już dodane pole, klikamy przycisk Run, czyli zaczynamy pracę. Tutaj mamy dwa uniwersalne terminale, które regulują oprysk oraz naszą mapę pola, czyli jak będziemy jeździć. Uruchamiamy kontrolę sekcji, włączamy pompę oprysku, jak widać obroty się zwiększyły, no i będziemy ruszać. Ruszymy, uruchamiamy oprysk. Tutaj mamy tempomat, z jakim możemy się poruszać. Gdy na razie mamy prędkość zadaną, taką, którą mamy aktualnie, no i tempomat. Gdy przesuniemy joystick w prawo, aktualnie osiągnie prędkość 7 na godzinę. Możemy zmieniać tempomat na przykład na 12, mamy 4 do zapisania tempomaty. Gdy zmienimy na 12 i zwiększymy, on automatycznie pojedzie 12. Prędkość możemy zwiększać, tak jak mówiłem, do 20 paru na godzinę. Tutaj mamy krótkie pole, ale możemy nawet pokazać, że 20 na godzinę mamy aktualnie. I belka poziomuje się równo. Nawet po dziurach jak przejedziemy, to widać, że ona się poziomuje. Tutaj dojeżdżamy do uwrocia, to zmienimy prędkość na niższą i poprzez zmianę tempomatu zmieniamy na niższą. I dojeżdżając do uwrocia, naduszając pedał, automatycznie unosi nam się belka w jaskółkę na uwrocia i mamy tylną skrętną oś, dzięki czemu promień skrętu jest dużo lepszy.
Pan jeździł z belką również z tyłu. Jak pan ocenia jazdę teraz z przodu i z tyłu? Jak pan?
Dużo lepsza widoczność jest z przodu. Do pracy jest bardzo łatwiej, dużo łatwiej jest ominąć słup. I w przypadku, gdy dojeżdżamy do skraju pola, czyli mamy narożnik, to też dużo szybciej tam wykonamy oprysk i dojedziemy do samego końca.
Ewidentnie jest cichszy niż...
Tak, kabina jest, silnik sam jak na dworze słychać jest bardzo cichy, dodatkowo kabina jest wytłumiona. Jest tutaj nadciśnienie, filtr węglowy, także obojętnie jakim środkiem pryskamy, to bez problemu, bez maski można tutaj przebywać.
Większy komfort jazdy daje, prawda?
Tak, no tu wszystko jest regulowane, można pod siebie i tak naprawdę bez żadnych ruchów zbędnych. Żeby ten ekran jest dotykowy, dodatkowo tu jest panel do niego, czyli mogę się poruszać poprzez tutaj zmianę joysticka, czyli wszystko idzie regulować tutaj.